Ale twoje inspiracje głównie dotyczą muzyki skandynawskiej. Właśnie chciałem się spytać, bo z tego co wiem, zespół Open Folk trochę oscylował wokół muzyki bretońskiej, celtyckiej też. Jak połączyć muzykę skandynawską z muzyką celtycką? W ogóle jak się gra folk w Polsce? To jest osobne pytanie. To jest raczej taka sfera niszowa, łagodna i tu nie ma miejsca za bardzo na jakiś przejaw metalu. Ja słyszałem o takim zespole Żalwarinis na Litwie, któremu się udało jakoś spopularyzować muzykę folkową wśród środowiska, wśród młodzieży po prostu. Folk jest popularny na Litwie. Jestem ciekaw, czy właśnie Żywiołak w ten sposób zdobędzie publiczność w Polsce. Czy jest to możliwe? No to trudno, trudno ocenić.
W Polsce dosyć trudną sytuację mieliśmy, bo w epoce jeszcze poprzedniego systemu, kiedy no, na siłę wciskano muzykę ludową wszędzie i to nie w formie nowoczesnej, no ludzie się trochę zrazili do tego. Inaczej było w krajach celtyckich i może dlatego no, pierwsze kroki w kierunku muzyki folkowej dla mnie to było właśnie muzyka irlandzka, potem bretońska, która jest bardzo ciekawa, taka jest no taka bardzo,
Tajemnica.
znaczy taka jak gdyby z bardzo dawnych czasów, bo irlandzka jest dosyć współczesna już w formie, bretońska jest taka jeszcze plemienna. No w Polsce to było trudne i dlatego chyba muzycy zaczynali grać folk od innych kultur poczynając, a dopiero dochodząc do własnej. To była taka droga, przynajmniej moja, przez muzykę celtycką wreszcie do muzyki polskiej. I podejrzewam, że u Roberta tak samo przez muzykę skandynawską wreszcie do muzyki polskiej.
Oczywiście przez celtycką też, bo też byłem miłośnikiem muzyki Wysp Brytyjskich, Bretanii, Irlandii, Szkocji i tak dalej. No i dokładnie tak samo od tej muzyki wszystko się zaczęło dla mnie. Znaczy dla mnie być może jeszcze ważnym ogniwem jeszcze właśnie pomiędzy żywiołakiem a muzyką celtycką była jeszcze muzyka żeglarska, którą jakby bardzo polubiłem jako no, chłopak chodzący do szkoły podstawowej, średniej i tak dalej, gdzie na ogniskach spotykaliśmy się ze znajomymi i śpiewaliśmy szanty i to było takie, to był taki pierwszy kontakt z muzyką w ogóle folkową. No interesując się już muzyką żeglarską, nie sposób jakby nie dostrzec pewnych zależności, a mianowicie takich, że muzyka żeglarska oparta jest głównie na folklorze wysp właśnie brytyjskich, Irlandii, Szkocji, Bretanii też. Jakby te wszystkie kultury gdzieś tam się stykają i my tak naprawdę z Robertem nie mamy żadnej potrzeby, żeby to rozgraniczać. Dla nas się to wszystko gdzieś tam znakomicie łączy. Dlatego też Żywiołak być może jest tak uniwersalny, tak łatwo przyswajalny. O, może w ten sposób.
Ktoś napisał na serwisie, jeden z serwisów społecznościowych, w których jesteś również członkiem, że moglibyście wystąpić z zespołem Lao Che, że w sumie płyta... Zespół występował tutaj tydzień temu na tej samej sali w sobotę, przyciągnął mnóstwo fanów. Czy można by jakoś spopularyzować muzykę folkową w Polsce?
Znaczy, mało tego, za tydzień <laughs> wystąpimy z zespołem Lao Che w Warszawie. Bardzo ich lubimy, naprawdę no, zrobili coś niesamowitego, jeśli chodzi o polski rynek muzyczny. Ja tylko się cieszę, że my robiąc nasze utwory do Żywiołaka, ja jeszcze nie znałem Lao Che. Znaczy cieszę się, że wcześniej wymyśliłem swoje utwory, zanim wysłuchałem pierwszej płyty Lao Che Gusła. Bo możliwe, że byłyby to tak mocne doznania, że to by się przenikło, a dzięki temu te nasze dwie drogi są na razie osobnymi drogami, aczkolwiek już zaczynamy się my nimi inspirować. Może oni kiedyś nami również.
A odnośnie muzyki skandynawskiej jeszcze chciałem coś usłyszeć, bo to jest moja ulubiona muzyka. Byłem latem w Norwegii, poszukiwałem jakichś ciekawych rzeczy muzycznych, ale trudno znaleźć. Myślałem, że Skandynawia jako kraj kultywuje swoją muzykę. Plemiona Samów przecież śpiewają tak zwane jojki. Czy to was też w jakiś sposób inspiruje, czy nie?
No oczywiście, ja nie ukrywam, że gdyby nie muzyka skandynawska, to nie wiem, czy przełamałbym się do współczesnej estetyki muzyki polskiej, która jest bardzo mało, bardzo słabo spopularyzowana. I utwory ogrywane przez wiejskich muzykantów są tak surowe i są już wykonywane przez tak starych ludzi, którym umiejętności czasami już po prostu Z wiekiem już powiedzmy ręce odmawiają mi już czasami posłuszeństwa, że gdybym nie posłuchał muzyki skandynawskiej, to nie wiem, czy mógłbym sobie tak naprawdę wyobrazić muzykę polską, która jest bardzo, bardzo, bardzo zbliżona melodycznie, strukturalnie do muzyki polskiej. I dzięki, ja, przynajmniej dla mnie, no, muzyka polska jest zrozumiała tak naprawdę dzięki współczesnej scenie skandynawskiej, gdzie te wszystkie melodie są bardzo precyzyjnie wykonane i dzięki temu ja mogę sobie wyobrazić, jak mogły też brzmieć w takim dość dobrym wykonaniu polskie utwory. To nie ukrywam oczywiście, że jest mnóstwo jest jeszcze, znaczy może nie mnóstwo, jest jeszcze paru muzykantów, którzy grają muzykę polską w sposób poprawny, ale niestety w większości przypadków są to ludzie starzy, ludzie, których umiejętności są już mocno nadszarpnięte zębem czasu i czasami nawet trudno sobie wyobrazić, jak te melodie precyzyjnie wykonać, dlatego ja słuchając takich starych muzykantów ludowych, najpierw nagrywam sobie ten utwór, słucham go przez ileś miesięcy, dopiero jak już mam go dość, to dopiero sobie wyobrażam, dopiero zaczynam wychwytywać jakieś charakterystyczne rzeczy w tej muzyce i zaczynam ją rekonstruować, bo czasami jest naprawdę trudno po nawet dwóch albo trzech przesłuchaniach dojść do faktu, jak ta muzyka powinna iść. Jest ona tak wykonywana właśnie. Poza jeszcze jakby charakterystyczną cechą dla muzyki polskiej, jaką jest granie rubato, czyli granie z opóźnieniami, z celowymi opóźnieniami. To jest taka specyfika, ale to jest jakby oddzielny temat.
Ja chciałem się spytać odnośnie jeszcze tej nowej płyty, nowa ekstradycja, to nie wszyscy fani zespołu są zadowoleni z remasteringu tej płyty. Wiem, że dużo czasu spędziłeś na tym, żeby ta płyta wyglądała tak, jak wygląda. Ktoś proponował, żeby płytę najpierw jakby surowe brzmienie płyty przekazać fanom, fani by ocenili, czy remasterowane dźwięki są ok.
Ja słyszałem.
Jeszcze mam takie pytanie odnośnie tego dzisiejszego utworu, który mi trochę przypomina utwór reggae. Jeden z nich. Czy to, że wytwórnia jest związana z Wawa Muffin i innymi zespołami reggae, przypadkiem nie będzie miała wpływu na waszą przyszłość?
To znaczy ma wpływ, bo razem pracujemy, ale ja jeszcze apeluję, żeby nie traktować wszystkiego śmiertelnie poważnie.
Ale to nie taki wpływ.
To był ukłon w stronę właśnie kolegów, którzy grają reggae, raggae, ale chyba zauważyliście, może tekst nie był do końca słyszalny, że jest to swojego rodzaju dowcip muzyczny również.
Dlaczego by nie zrobić czegoś takiego? No, my nie będziemy się ciągle trzymali jednego nurtu i niewolniczo przez 30 lat tutaj katorżniczo go nurt, no właśnie prowadzili.
To znaczy my się nie rozumiemy, bo chodzi mi głównie o to, że kapela ze wsi Warszawa, do której nie lubicie być porównywani, nagrała płytę Wymiksowanie, która moim zdaniem jest bardzo średnia. Najnowsza płyta Infinity już się broni, a no, żeby po prostu wytwórnia nie miała większego wpływu na przekaz.